Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy, dzisiaj mamy sobotę Prima Aprilis, aczkolwiek film nie jest żartem. Dzisiaj po prostu dostałem nieoczekiwane wsparcie do akcji Posprzątaj wokół siebie. Tutaj pan Ryszard i pan Mieczysław z ekipy pana Andrzeja od nas z Pobroszyna po prostu zgłosili się do pomocy. Nie chcą być medialni, tak więc muszę uszanować ich decyzję. Aczkolwiek postanowiliśmy z takim wsparciem posprzątać drogę od znanego Wam już Lasu Nikisielskiego, w którym ostatnio, no, że tak powiem, znaleźliśmy furę skarbów. <laughs> Tak więc za, zamierzamy posprzątać tę drogę, tutaj boczną, troszeczkę odchodzącą od tej drogi i prowadzącą na Wąworków pobocza. Zobaczymy, ile się uda, no ale kilka godzin na pewno na to poświęcimy. Tak więc dla Studia Opatów z akcji Posprzątaj wokół siebie, z drogi pod Lasem Nikisielskim. Pozdrawiam Was, nie bądźcie obojętni, dołączcie. Warto, aby wokół nas było czysto. Czołem.